Od kilkunastu lat zajmuję się poszukiwaniami meteorytów, ale zajmuję się również poszukiwaniami dobrego wykrywacza, który będzie dobrze na nie reagował, dobrze je wyszukiwał. W pierwszym odcinku chciałbym Wam zaprezentować wykrywacz Spectrum firmy Duratec. Zapraszam do oglądania filmu. W tym odcinku będę chciał przedstawić ustawienia wykrywacza pod meteoryty, szczególnie dla osób, które już posiadają ten wykrywacz, dla osób, które mają z tym problemy, jak go ustawić, ewentualnie zakupią dopiero sprzęt. Przedstawię ustawienia ogólne w kolejnym odcinku, a ten poświęcam tylko i wyłącznie ustawieniom wykrywacza pod meteoryty. Wykrywacz kosztuje około 800 zł, co w zamian otrzymujemy od producenta. Wykrywacz przychodzi zapakowany w pudełko, w którym znajduje się wykrywacz, 8-calowa cewka, akumulator 12V, ładowarka akumulatora oraz ferryt do kalibracji sondy. Zanim przystąpimy do użytkowania wykrywacza, powinniśmy się zapoznać z instrukcją obsługi. Urządzenie jest proste, ale wymaga umiejętnego posługiwania się nim. Jeżeli nie znamy instrukcji, możemy je po prostu uszkodzić. Po złożeniu wykrywacza możemy przystąpić do jego włączenia i sprawdzenia menu. W tym odcinku nie będę opowiadał poszczególnych opcji menu wykrywacza. Skupię się jedynie na ustawieniach wykrywacza pod meteoryty kamienne oraz meteoryty żelazne. Jak ustawić wykrywacz pod meteoryty? Włączamy wykrywacz. Odczekujemy kilka sekund na uruchomienie menu. Mamy podświetlone. Ukazują nam się wartości, które obecnie wykrywacz jest ustawiony. Wchodzimy w menu. Następnie audio. Ustawiamy głośność na 16, wartość na 1, threshold wyłączony, schemat dźwięku numer 1. Najwyższa wartość, jaką mam ustawioną, jest 1500. Głośność żelaza na 6. Tej opcji nie używamy. Przeszliśmy wszystkie opcje, wychodzimy przez menu. Wchodzimy w kolejne, czyli HW Option, opcje zaawansowane. Strzałką do góry klikamy na Ferryt 0 i ręcznie strzałkami przesuwamy do minus 160. Zatwierdzamy Enterem.
Tutaj mamy podgląd naszych ustawień zestrojonej cewki do naszego wykrywacza. Obecny prąd na cewce, minimalne napięcie, przy którym wyłączy nam się wykrywacz. Wychodzimy. Profile użytkownika. Wchodzimy w profile użytkownika i zapisujemy nasze ustawienia, które nas interesują w programie B, ponieważ program A jest programem fabrycznym i jego nie modyfikujemy. Także wchodzimy zapisz, zapisujemy jako B i mamy zapisane obecne ustawienia już na B. Wychodzimy, przechodzimy dalej. Tutaj mamy ustawiony prąd na cewce. Tymi parametrami, będąc na łące, możemy dodawać lub zmniejszać, żeby osiągnąć jak największą głębokość penetracji. Natomiast musimy sprawdzać, czy sprzęt jest stabilny, czy cewka nam się nie wzbudza. Tutaj mamy podświetlenie, ponieważ jestem w domu, mam ustawione na 40. Na łące możemy wyłączyć za pomocą strzałki po lewej stronie lub ustawić ją na określoną wartość. Przechodzimy dalej. Signagraph to są wskazania na wyświetlaczu. Ja mam to wyłączone, ponieważ numery VDI mi wystarczą. A MyScreen to właśnie jest wyświetlacz, jak chcemy, żeby wyglądał. Ja sobie obecnie ustawiłem, żeby było widoczne tylko same VDI. Otrzymuję wówczas duże cyfry, jest to dla mnie widoczne z dużej odległości. Zatwierdzam, przechodzę dalej. Maskowanie. Tutaj maskujemy przedmioty, których nie chcemy, aby wykrywacz widział. Obecnie mam zamaskowany cały przedział, zostawioną mam tylko jedną kreseczkę, pod którą znajdują się meteoryty. Wszystko inne jest zablokowane, żelazo i wszystkie kolory. Meteoryty kamienne zostały przesunięte z żelaza poprzez ferryt 0. Przesunęliśmy je z żelaza do koloru, mniej więcej na numer 83. Zatwierdzamy. Następna opcja służy do maskowania kamieni magnetycznych, których poszukujemy. Możemy tą opcję wyłączyć, szukając meteorytów, ale możemy również zwiększać numerację i wówczas wykrywacz będzie ignorował jakieś małe, drobne kamienie, a na meteoryty również dalej będzie działał. Ja na razie postawiam go na 0, w zależności od gruntu i od warunków glebowych. Tutaj mamy śledzenie automatyczne gruntu. Ja to wyłączam, ponieważ wykrywacz potrafi dostroić się do zmineralizowanej ziemi i wówczas gorzej widzi meteoryty. Dlatego mam tą opcję wyłączoną. Przechodzę do kolejnej opcji.
Filtr gruntu obecnie ustawiony jest na bardzo wolny. No, możemy ustawiać również na normalne czy szybkie, w zależności od tego, jaki mamy grunt, jaki jest zaśmiecony. Tutaj po prostu musimy sprawdzić w terenie, na ile możemy sobie pozwolić. Ja chodzę na bardzo wolnym, ponieważ wolno przemiatam i jest to też najgłębszy filtr. Wróciliśmy do audio i wykrywacz jest już praktycznie ustawiony na meteoryty, możemy ich poszukiwać. Wychodzimy poprzez menu, ale zanim to zrobimy, wchodzimy jeszcze raz w profil użytkownika, zapisujemy ustawienia na B i teraz po wyjściu poprzez menu mamy wykrywacz ustawiony na meteoryty kamienne. Jak ustawić wykrywacz pod meteoryty kamienne oraz żelazne? Wchodzimy w menu, wchodzimy w profile użytkownika, ładujemy program A fabryczny. Następnie szukamy opcji Mask i teraz wystarczy, że w tym programie fabrycznym usuniemy te wszystkie elementy, które blokują nam żelazo. W takim układzie mamy wszystko odblokowane, wszystkie metale będą widoczne, wszystkie metale będą teraz reagowały na wykrywaczu, ale będą również reagowały meteoryty żelazne oraz kamienne. Po odblokowaniu wszystkich elementów zapisujemy poprzez Enter, wychodzimy poprzez menu i mamy obecnie ustawiony wykrywacz, który będzie reagował na wszystkie metale, na przykład puszka. Teraz meteoryt żelazny na meteorycie kamiennym. W ten sposób mamy ustawiony wykrywacz pod oba typy obiektów. Kiedy mamy ustawiony wykrywacz pod meteoryty, możemy sprawdzić, czy działa za pomocą kamienia magnetycznego, meteorytu żelaznego lub meteorytu kamiennego. Pamiętajmy, że kiedy pojawimy się na łące czy w innym terenie, różnica temperatur, szczególnie w zimie, może spowodować, że konieczne będzie ponowne skalibrowanie cewki. Inaczej wykrywacz może działać w warunkach domowych, inaczej będzie działał w terenie. Na jakie obiekty w gruncie natrafimy, szukając meteorytów? Będą nimi m.in. rudy darniowe, wszelkiego rodzaju szlaki, mocno przerdzewiałe przedmioty z czasów II, I wojny światowej. Mogą również reagować kretowiska, ale będą też reagowały kamienie magnetyczne, silniejsze lub mocniejsze, no i oczywiście meteoryty.
Po włączeniu wykrywacza przechodzimy do opcji użytkownika i ustawiamy wykrywacz w ten sposób, aby reagował na konkretny przedmiot, który nas interesuje, w tym przypadku meteoryt kamienny. Ustawiamy takie parametry jak barier, grunt oraz PWM. Chodzi o to, aby wykrywacz był stabilny, ale żeby miał jak największe osiągi, jeśli chodzi o głębokość. Będę testował wykrywacz poszukując pod sznurki. Rozciągam je na 6 stóp. Sznurki mam już rozciągnięte. Idę w jedną stronę, następnie wracając zazębiam cewką o poprzedni obszar przeszukiwania. Jest to bardzo dobra metoda, dzięki której możemy praktycznie w 90% sprawdzić dany teren. W teście oprócz wykrywacza będę używał również szpatla oraz szpikulca, którym będę sprawdzał podejrzane sygnały w ziemi. Sprawdzamy w teście powietrznym, czy wykrywacz reaguje na kamienie magnetyczne. Meteoryty pułtuskie występują najczęściej na głębokości około 10 cm. Na tej głębokości zakopujemy obiekt i sprawdzamy, czy wykrywacz również będzie na niego reagował. Sprawdzamy, czy wykrywacz za pomocą pinpointera reaguje i widzi obiekty tego typu. Meteoryt zakopany jest na głębokości ponad 20 cm. Za chwilę sprawdzę na małej cewce. Wykrywacz testowałem przez kilka miesięcy, zarówno w domu, jak i w terenie. I testy wykazały, że nadaje się on do poszukiwania zarówno meteorytów kamiennych, jak i żelaznych. Dzięki różnym możliwościom ustawień wykrywacza możemy zablokować wszystko to, co jest nam niepotrzebne. Wykrywacz wówczas staje się stabilny, cichy, nie traci swojej głębokości.
Chciałbym Was wszystkich również zaprosić na stworzoną grupę na Facebooku Łowcy Spadających Gwiazd, gdzie będziemy poruszali tematykę wykrywaczy, jak je ustawiać, jak je modyfikować pod poszukiwania meteorytów. Możecie tam zadawać pytania również o swoje wykrywacze, które posiadacie. Można będzie również pokazać znaleziony przedmiot, czy jest to meteoryt. Zapraszam do kontaktu. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli chodzi o ustawienia Durateka, Spectrum, jeżeli macie jakieś problemy, również możecie tutaj pisać. Bardzo chętnie Wam odpowiem i pomogę. W tym odcinku to już wszystko. Zapraszam do kolejnego filmu o wykrywaczu Duratec Spectrum, w którym omówię szczegółowe menu. Dziękuję za uwagę i serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.